Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Gas Station Simulator. Jak widzicie, uzbierałem trochę kasy, 1600 dolców. No, niestety, niestety, tyle opony kosztują, ile kosztują, ale musiałem pozamawiać, żeby trochę kasy zarobić. No, jakimś cudem się odbiłem na nich, bo no, tak jak wiecie, na garażu zarabia się średnio po 300 dolarów. Więc nawet jak się wymienia dwa koła, no to co?
You botched it.
To i tak płacą 250 dolców, to jest najmniej, ile dostałem w tym garażu, więc i tak wychodzi się na plus, nie?
Have a nice day.
<clears throat> Także stać na myjnie. Tylko na ten czas, kiedy będziemy teraz odnawiać myjnię, <clears throat> garaż musi być odłączony, bo ja już biegam jak porypany po tej stacji i cały czas nie mogę nadążyć. I myślę, że jak jeszcze odwalimy tą myjnię, to już w ogóle nie nadążę na niczym. A ci pracownicy kosztują ile kosztują i jak będę jeszcze miał pracownika teraz, to w sumie nic nie będę zarabiał.
I was worried we'd be
Więc jakoś musimy sobie jeszcze poradzić. Dobra, dwóch klientów i może oni zrobią nam trochę przerwy, żebyśmy mogli tą myjnię odnowić.
Pretty much what I asked for.
Chyba że będą jeszcze się teraz zwalać do tej stacji naszej. Miejmy nadzieję, że nie. Dużo jeszcze nie.
just as I wanted.
Okej, git. Tylko śmieci, to. Wow, 1800, dobra. Odnów. Restore the car wash. Mamy myjnię. Poczekaj, aż klient podjedzie do myjni. Przy tego maila coś też. I jak to się obsługuje? Open, closed. To jest sam obsługować, czy... Aha, tylko jak ktoś będzie chciał na myjnię, to raczej nie będzie jechał prosto, tak? Tylko pojedzie tu naokoło. Dobra, nieważne. Przyjedzie, zobaczymy. Z tego co widziałem, jeszcze trochę piasku trzeba uprzątnąć, ponieważ była burza piaskowa
Have a nice day.
i troszkę tego piasku nawiało, ale damy sobie radę. Nie ma innego wyjścia.
Okej, tanken, tanken. Kurde, klient przy kasie, dobra. Na tą kasę trzeba zatrudnić, niestety. Pracownik, zatrudnij. Maja, Maja, Maja. Zatrudnij. I od razu zapraszamy na kasę. Wow, jest auto na myjni. Tak po prostu mam go chlapać? Niskie ciśnienie wody. Okej. Co będzie nie tak? Gdzieś tu było. Tu. Chyba tak? Było wejście do kanalizacji. Tak, dokładnie tu. Wiedziałem, że jakoś się schodzi. Tylko teraz gdzie trzeba iść? Tu? Nie. Okej. Co tu jeszcze jest? Znajdź sposób, by je otworzyć. Masakra. Są jakieś śmieci, śmieci. Jak... O, już są otwarte.
Matko, ile tu jest przejść. Ty, jak potwór jakiś. Ej, ja pływam. Ej, tu jest aligator. Okej. No w sumie kanalizacja, nie? W Stanach lubią takie rzeczy. No bo jaszczurki wypuszczają do kanałów, a później wychodzi co wychodzi. No i co, ja miałem tu wejść, po co? Tu mam zejść? Huh. Jezu, aligator. Feed the Gustav. Czemu on je śmieci? Gustaw będzie happy, tak? Masz. Masz. Wszystko ci tam, o, masz. Masz, o. Wszystkie zjadłeś. Co ci jeszcze dać, Gustawie? O, tam jest karta. Dobra, bo ja muszę wracać, Gustawie. Jej, mamy kartę. Dobra, sorry Gustaw, jeszcze wrócę. Kiedyś. Siemano. Pani se radzi tu w ogóle? Się trochę narobiło. Poszliśmy na tą myjnię. A stacja co? A stacja stała.
Ty jak dam ci premię, będziesz lepiej pracować? Pytanie szybciej? Zobaczymy. No dobra, otwórz tą myjnię. Okej, dobra, już ogarniam. Dobra, co zamieść, bo widziałem, że tu nanieśli sporo. Sporororo. Dobrze, że przynajmniej teraz ktoś na kasie stoi. Czy na myjnię ktoś jedzie, czy... Czy nie? Oho, jedzie na myjnię. Zapraszamy, zapraszamy. Bardzo dokładne mycie. Jak w Madrycie. Ej. Wow. Trochę to trwa, nie powiem.
150 dolców za tyle machania. Panie. Ty obrabiasz tych ludzi.
Thanks.
Telefon jeszcze dzwoni. Trzeba odebrać.
That'll do it.
Już do wujaszek coś o myjni będzie mówił?
Finally, it's over. Where was I? All right. I need your help, and we have to be fast about it. Little Birdie told me that someone is passing through Route 66 with quite valuable cargo. You know how to lockpick, right?
Okej.
Just crack open a few trunks.
Czyli będziemy używać wytrychu.
Of course, you don't have to participate. I've got other ways of getting what I need. But don't you want to make your uncle happy?
Okej. <clears throat> Jak tylko tacy będą, to czemu nie, wujaszku, skoro coś z tego mogę mieć też.
Skąd mogę wziąć wytrychy? <laughs> Nie pamiętam. Nie, części, produkty? Nie. Skąd się bierze wytrychy? Ulepszenia? Muszę sprawdzić. Momencior. Szybko, szybko. Aha, czyli one się nie kupuje, tylko to jest po prostu liczba prób. No okej.
Ale mnie w nosie kręci.
Just as I wanted. It's great.
Matko, jak tu się trzeba nabiegać. No teraz to się dopiero gra zaczęła, nie?
How much do I owe you?
Nice. Dobra, jeszcze dwa. Dobra, jest jeden. <clears throat> Super. Jeszcze jeden. Już jest. Nice. Old wagon win.
Whoa, super.
Wow, super.
Have a nice day.
No i dobra. I teraz dalej mamy wyzwankę, tak? Okej, klient przy myjni. Dobra. Ogarnęliśmy myjnię, zlecenie wuja. Także dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam do zostawiania łapki w górę, komentarza i zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie będziemy dalej robić wyzwanie, gdzie już mamy obsłużyć klientów 250. To już jest naprawdę wyzwanie. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia. Hejo.